Czytam właśnie tą książkę Nic mnie nie złamie Davida Gogginsa. No i jak widzicie, on jest czarnoskórym gościem, no i opisuje, jakie miał problemy rasistowskie w szkole w młodzieńczych latach. Ja wam powiem tak, ja murzynem czy czarną osobą nie jestem, ale jestem ciemniejszy niż przeciętny Polak i tak jak tu jest napisane w tej książce, że mu ktoś tam napisał czarnuchu zabijemy cię, to ja powiem wam tak, no, w szkole podstawowej przechodziłem przez podobne rzeczy, bo dzieci są brutalne i, i często słyszałem czarnuchu, czarna świnio, takie przezywanie kurwa w szkole przez rówieśników w klasie czy ogólnie. Zwłaszcza, że ja się bardzo szybko opalałem. Latem jeszcze jak się trenowało pływanie na odkrytym basenie, to ja byłem kurwa czarny. Więc kurwa wiem, co to jest rasizm i wiem, jak dzieci potrafią kurwa dojeżdżać inne dzieci, które się choć trochę wyróżniają. I tak naprawdę do osiemnastego roku życia ja unikałem słońca, chodziłem w bluzach z kapturem, żeby się tylko nie opalić. No ale później nagle jakoś to minęło. Zacząłem się opalać, żeby być jeszcze ciemniejszym, bo zobaczyłem, że to mnie fajnie wyróżnia i, i przełamałem to wszystko. I coś, co w młodzieńczych latach było dla mnie straszną udręką, ten ciemny kolor skóry, zwłaszcza na wiosnę, lato, po opalaniu, to później, w późniejszym życiu stało się dla mnie atutem. Więc, ale wiem, co to znaczy, jak do ciebie mówią czarnuchu.